Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Środa, szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Powstania, dzień szesnasty. Tego dnia nieprzyjaciel po raz pierwszy ostrzeliwuje Stare Miasto pociskami największego kalibru o średnicy sześćdziesięciu centymetrów. Jeden taki pocisk, gdy trafi celnie, rozwala kilkupiętrową kamienicę. Załoga Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych pod dowództwem majora Chyżyńskiego, Pełki, odpiera skutecznie silne ataki prowadzone ulicami Rybaki i Zakroczymską. Natarcie niemieckie załamuje się również, nie po raz pierwszy, na zaciekle bronionych barykadach u wlotu wąskich staromiejskich ulic Podwala, Piwnej i Świętojańskiej na rogu Placu Zamkowego. W południe wysadzona zostaje przez saperów nieprzyjaciela w powietrze oficyna pięciopiętrowej kamienicy przy ulicy Przejazd, wysuniętej placówki w rejonie ostro atakowanego odcinka ulicy Leszno. Pod gruzami zginęli tu między innymi dwaj wybitni poeci wojennej generacji. Kapral podchorąży Zdzisław Leon Stroiński, pseudonim Chmura, i jego przyjaciel Tadeusz Gajcy, pseudonim Topór, żołnierze A K w oddziale wypadowym porucznika Ryszarda. W chwili śmierci mieli po dwadzieścia dwa lata. Gajcego wspomina w swej książce Tu Warszawa, dzieje radiostacji powstańczej Błyskawica, Stanisław Zadrożny, pseudonim Pawlicz, jeden z głównych organizatorów powstańczej służby radiowej.
Topornicki był to konspiracyjny pseudonim młodego poety Tadeusza Gajcego. Pragnąłem, by wszedł do naszego zespołu. Okazało się jednak, że to wcale nie taka prosta sprawa. Tadeusz Gajcy należał bowiem do bojowego oddziału A K. Był po prostu żołnierzem liniowym. Należało go więc wyreklamować. Czasu nie było wiele. Interweniowałem za pośrednictwem mych przełożonych na próżno. Nie udało się. Właśnie pierwszego sierpnia przed południem Gajcy przyszedł mi to powiedzieć. Nie śpieszył się z odejściem. Zachowywał się jak człowiek, który coś w sobie tai, z czegoś chciałby się zwierzyć, ale trudno mu przełamać nieśmiałość. Wreszcie wykrztusił. Przyniosłem tu panu coś, może pan rzuci okiem. Podał mi maszynopis. Zacząłem czytać. Był to początek dramatu Homer i Orchidea.
Na pustym brzegu morskim, oparta o pień skarłowaciałego drzewa, którego głowa zwiesza się ciężko ku ziemi, stoi orchidea. Jest w białej, opadającej luźno jak śnieg sukni, olbrzymia korona jasnych włosów świeci w wielkim jak kościół słońcu. Podniosłem wzrok. Przede mną siedział młody poeta, drobniutki, szczupły, dziecko prawie. Gajcy nie odchodził. Mówił o tym i owym, o sprawach mało ważnych. Wreszcie nieoczekiwanie postawił pytanie, czy był pan na wojnie? Byłem w trzydziestym dziewiątym nad Bzurą. Czy może mi pan powiedzieć, jak można pokonać strach, jak trzeba umierać, bo ja się boję. I dlatego pytam, co trzeba zrobić, by, jeśli trzeba ginąć, to tak, żeby nikt nie widział strachu. Spuścił głowę, jakby się wstydził tej chwili szczerości. Począłem mu coś tłumaczyć, ale sam już nie wiem co. Tak byłem tym pytaniem przejęty. W każdym razie musiały to być jakieś frazesy, banały. On też, zdaje się, tego nie słuchał, a może i słuchał, ale raczej myślał o tym samym, o śmierci. Wreszcie wstał i począł się żegnać. Nie wiem, nigdy się nie dowiedziałem, dlaczego Tadeusz Gajcy przyniósł mi tego dnia do przejrzenia swój dramat Homer i Orchidea. Nie wiem, dlaczego pytał, jak trzeba umierać, jak pokonać strach. W kilkanaście dni później zginął na barykadzie.
W nocy z wtorku piętnastego na środę szesnastego sierpnia dotarły do Powązek pierwsze oddziały odsieczy z Puszczy Kampinoskiej pod dowództwem podpułkownika Ludwika Konarskiego, pseudonim Wiktor. W rejonie Powązek zrezygnowano jednak z natarcia, wycofując się w stronę Żoliborza. Tymczasem następnego wieczora, w środę szesnastego sierpnia, bataliony Czata i Zośka podjęły spóźniony o dobę atak w kierunku Powązek ze Starego Miasta, aby połączyć się z grupą kampinoską. Po kilkugodzinnej walce wycofały się wobec braku spodziewanego odzewu z drugiej strony. Poległ dowódca natarcia Zośki, harcmistrz kapitan Eugeniusz Stasiecki, pseudonim Piotr Pomian, zastępca naczelnika Szarych Szeregów. Stan liniowy załogi powstańczej Starego Miasta spada teraz poniżej pięciu tysięcy żołnierzy na bardzo ścieśnionym terenie, nie większym niż dziesięć kilometrów kwadratowych, ostrzeliwanym bezustannie ogniem artylerii, ciężkich moździerzy i miotaczy min. Straty wynoszą do tej pory około trzydzieści procent stanu, melduje o sytuacji A K w Warszawie od początku powstania komendant okręgu Monter. Niektóre oddziały mają zaledwie dwadzieścia procent stanów pierwotnych.
Mimo wszystko powstanie krzepnie. Można nawet mówić o pewnego rodzaju unormowaniu się życia, szczególnie w Śródmieściu i na Powiślu, ale także na Mokotowie i Żoliborzu. W rozkazie numer siedemnaście z dnia szesnastego sierpnia komendant Warszawskiego Okręgu Armii Krajowej podaje szczegółowe wskazówki dotyczące rozdzielenia kompetencji władz wojskowych i cywilnych w mieście.
Władza wojskowa przez swoje organa i żandarmerię utrzymuje bezpieczeństwo wewnątrz wojska. Bezpieczeństwo odnośnie osób cywilnych sprawuje Państwowy Korpus Bezpieczeństwa, względnie, z braku takowego na danym terenie, Straż Obywatelska. Wewnątrz domów organami bezpieczeństwa odnośnie osób cywilnych są także komendanci blokowi i domowi. Władza wojskowa w stosunku do ludności cywilnej może ingerować jedynie częściowo w sprawach obrony przeciwlotniczej i przeciwpożarowej. Organa wojskowe są uprawnione do legitymowania osób cywilnych przy przechodzeniu przez barykady i obiekty wojskowe. W razie potrzeby władza cywilna ingeruje w stosunku do wojskowych za pośrednictwem ich przełożonych i żandarmerii.
Władzę cywilną nad oswobodzonymi częściami miasta miał w założeniu sprawować okręgowy delegat rządu na miasto Warszawę, odpowiednik prezydenta miasta, Marceli Porowski. Jego zastępcą był Stefan Zbrożyna, wraz z podległym im aparatem delegatów terenowych. Bieg wydarzeń militarnych sprawił, że w ciągu sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku okręgowy delegat rządu na miasto Warszawę przebywał na Starym Mieście, izolowany i nie miał stamtąd praktycznych możliwości wykonywania swych ogólnospołecznych funkcji. Na obszarach Śródmieścia utworzono tymczasem cztery delegatury rejonowe. Pierwszą na Powiślu, drugą i trzecią w różnych częściach północnego Śródmieścia i czwartą w Śródmieściu na południe od Alej Jerozolimskich. Przy czym podział administracyjny dzielnic i granice rejonów nie pokrywały się z zasięgiem i numeracją rejonów wojskowych A K. Na Starym Mieście urzędował starosta grodzki, a na Żoliborzu w nawiązaniu do przedwojennej nomenklatury administracyjnej utworzono ekspozyturę starostwa Warszawa Północ. Na Mokotowie zaś powołano Urząd Komisarza do Spraw Ludności Cywilnej przy dowództwie A K z ekspozyturą na dość odległy teren Dolnego Mokotowa. Dyrektorem Departamentu Spraw Wewnętrznych Delegatury Rządu Wyższej Jednostki Administracyjnej był podpisujący się pseudonimem Dąbrowski, znany działacz ludowy Kazimierz Bagiński. Jest on bohaterem anegdotycznej opowieści utrwalonej w dzienniku Wacława Zagórskiego, bardziej znanego pod pseudonimem bojowym Lech Grzybowski.
Z placówki naprzeciwko fabryki Arnuszkiewicza przybiega łączniczka z zawiadomieniem, że zatrzymano jakiegoś cywila, który usiłował przejść na stronę niemiecką. Nie mówi, kim jest i żąda widzenia się z dowódcą odcinka. Nie mogą go odesłać, bo eskortujący strzelec musiałby zabrać ze sobą broń, a to za bardzo osłabiłoby placówkę. Aleksander odchodzi z łączniczką i po paru minutach przyprowadza z wyraźną atencją delikwenta. Pan prezes pozwoli, to nasz dowódca odcinka, porucznik Lech, prezes Kazimierz Bagiński. Przeprosiłem już prezesa za to nieporozumienie. No to ja powinienem przeprosić panów za kłopot, nie zorientowałem się, że jestem już na pierwszej linii. Niedawno swobodnie dochodziłem do skrzyżowania Grzybowskiej i Ciepłej. No cóż robić, fortuna kołem się toczy. Właściwie Niemców tam jeszcze nie ma, ale i my w tamtych narożnych domach nie możemy się utrzymać. Acz można wiedzieć, dokąd pan prezes wybierał się? Może uda nam się załatwić dotarcie do celu. Uprzejmie dziękuję. Raczej nie miałem określonego celu. Jako dyrektor Departamentu Spraw Wewnętrznych uważam za swój obowiązek zapoznawać się osobiście z warunkami życia i nastrojami ludności w różnych dzielnicach. A więc to pan prezes podpisuje obwieszczenia i zarządzenia pseudonimem Dąbrowski. Te rozporządzenia tutaj na pierwszej linii stanowią dla nas tylko materiał orientacyjny. Wiele z nich jest w naszych warunkach zupełnie niewykonalnych. Niech pan prezes powie prawdę, czy tam w mieście są wykonywane? Niech pan sobie wyobrazi, że na ogół tak, choć opiera się to w lwiej części tylko na dobrej woli mieszkańców stolicy. W gruncie rzeczy i u nas prawie wszystko opiera się na dobrej woli i poczuciu słuszności. Słuszne jest, jeżeli z opuszczonego mieszkania ktoś zabiera koszulę dla żołnierza. Słuszne jest, gdy z rozbitego sklepu żołnierz bierze bateryjkę do swej latarki. Zdrowy mężczyzna musi ponieść rannego do szpitala, gdy zajdzie potrzeba. Lecz nie jest słuszne, gdy ten sam mężczyzna pod karabinem stawia barykadę. Nie jest słuszne, aby ktoś do swojego prywatnego mieszkania zataszczył beczkę śledzi, choćby ją wyciągnął z ognia. I jakoś to wszystko trzyma się kupy. I dobrej woli nie brak. Ale właśnie dzisiaj dochodzi na ulicy Grzybowskiej do ordynarnego szabru. Grupki cywilów plądrują sklepy. Trzeba to uciąć w zarodku, ale jak? Strzelać, aresztować? Poczucie słuszności i zdrowego rozsądku wskazuje nam metodę najzupełniej niezgodną z prawem. Amator cudzej własności, który wynosi z rozbitego sklepu patefon, otrzymuje od Aleksandra cios w zęby. Ja walę w szczękę innego szabrownika niosącego cztery butelki wódki zrabowane wdowie po Stasiu Marynarzu. Przez komendantów obrony przeciwlotniczej podajemy do ogólnej wiadomości, że w każdym podobnym wypadku będziemy bez pardonu prać, ile wlezie.
Na ulicy Grzybowskiej znowu zapanowuje porządek.
W mieście zaczyna odczuwać się brak wody wobec zamknięcia przez Niemców stacji filtrów i zablokowania sieci wodociągowej. Pułkownik Monter wydaje w tej sytuacji rozkaz bezwzględnego oszczędzania wody, a równocześnie nakazano budowę studni. Generał Tadeusz Bór-Komorowski meldował szesnastego sierpnia do Londynu.
Z małymi zmianami utrzymaliśmy dotychczasowy stan posiadania. Główny wysiłek nieprzyjaciela skierowany jest na rejon Starego Miasta, gdzie bardzo uciążliwe, krwawe walki. Natarcia wyruszają po silnych nawałach ogniowych artylerii i moździerzy. Coraz mniejszy udział czołgów, skuteczne ich zwalczanie. Lotnictwo słabe. Obustronne wielkie straty, olbrzymie zniszczenia. Postawa dobra, pomimo zmęczenia fizycznego i psychicznego.
W dzienniku działań bojowych dziewiątej Armii Niemieckiej zapisano tego dnia znamienne spostrzeżenie.
Wbrew przewidywaniom, nieprzyjaciel zaprzestał na całym froncie dziewiątej Armii działań zaczepnych. W Warszawie trwają zawzięte walki, aby uzyskać bezpieczną komunikację wschód-zachód.
Premier Józef Stalin informuje premiera Winstona Churchilla o swym stanowisku w sprawie działań powstańczych w Warszawie.
Po rozmowie z panem Mikołajczykiem zarządziłem, aby dowództwo Armii Radzieckiej intensywnie zrzucało uzbrojenie w rejon Warszawy. Zrzucono także skoczka spadochronowego łącznika, który, jak melduje dowództwo, nie dotarł do celu, gdyż został zabity przez Niemców. Następnie, zapoznawszy się bliżej ze sprawą warszawską, przekonałem się, że akcja warszawska stanowi nierozsądną, straszną awanturę, która kosztuje ludność wielkie ofiary. Nie doszłoby do tego, gdyby dowództwo radzieckie zostało poinformowane, zanim akcja warszawska się zaczęła i gdyby Polacy utrzymywali z nim łączność. W wytworzonej sytuacji dowództwo radzieckie doszło do wniosku, że powinno odgrodzić się od warszawskiej awantury, ponieważ nie może ponosić ani bezpośredniej, ani pośredniej odpowiedzialności za akcję warszawską. szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.